My robimy swoje, my, ro my robimy a ro swoje a, ro a robi się to tak, tak My robimy to tak i nie pytaj mnie dlaczego Robimy to tak i nic wam do tego Robimy to tak i nie pytaj mnie dlaczego Ha? My robimy swoje My robimy to tak i nie pytaj mnie dlaczego Robimy to tak i nic wam do tego Robimy to tak i nie pytaj mnie dlaczego Nie pytaj mnie dlaczego My robimy swoje Jazda, bo mam co trzeba, czyli talent i fart Młoda gwiazda, jak Rafael Elwander. der Waard. Wiesz to, niezależny niczym Jean-Paul Sartre Zresztą, chcesz to weźmy od sam Mam ten start, mam ten dar Kiedy nawijam, wam się podoba Pan duże pejo, ja znam się Na słowach chowam, bo on wybuchowy Jak trotyl, rym to ma miłość Wiara, narkotyk, szybki jak pocisk Młody Bobby pisze, gdy dam te stroty. Zaraz zrobi się ciszej Widzicie, nie macie tutaj szans Jak spaski, bo wasz rym to pincer, A nasz rym to maski, gwiazdki Może wam to da do myślenia Znasz i słabiem pa Do widzenia, niesie mnie wena Nie ma we mnie obawy, olewam Schemat, te bragi mogą zabić Hip-hop to nasza miłość, ale nie wiedzieć czemu Wielu się nie podoba, że robimy to po swojemu Nie mów mi jak mam grać, bo przecież sam chyba wiem to najlepiej Hip-hop to nasze życie, ale nie wiedzieć czemu Wielu się nie podoba, że robimy to po swojemu Nie mów mi jak mam grać, bo przecież sam chyba wiem to najlepiej Ty jesteś stróżem ładu, tworzysz przed murze rapuja rapuja hip-hopowo niepoprawny, niestrawny dla łapów Z duże P, burze T, stereo ty, chociaż znajdzie się nie jeden krytyk Gdy ty narzekasz ja tekst piszę Zmieniam się wraz z uciem, jak jo Już ja piszę też jaram się pul Kifem, full clipem, lecz jeśli będę chciał, będę samym rysmem. Więc nie pierdol mi o byciu sobą, o głowie z sobą, o tym, że jestem jak DJ Bobo. Żeby mnie skumać, musisz mieć intelekt lub dystans. Nie broń się przed postępem, jak luddysta. Hip hopowy purysta, spójrz w lustro, Ej, Jesteś brzydszy niż chluszczow, brzydszy niż golem. Bo przesuwając podziemia władzy, skrycie marzysz o pierścieniu władzy. Hipkop to nasza miłość, ale nie wiedzieć czemu. Wielu się nie podoba, robimy to po swojemu. Nie nie mów mi jak mam grać, bo przecież sam chyba wiem to najlepiej. Hip hop to nasze życie, ale nie wiedzieć czemu. Wielu się nie podoba, że robimy to po swojemu. Nie mów mi jak mam grać, bo przecież sam chyba wiem to najlepiej. Moje teksty to rymów w górze, nad bitu trasą Więc nawet kiedy świeci słońce, weź parasol Ja to MC, ja to młody poeta Nie jestem typem kota, który robi to nie tak Bo eta po etapie łapie poziom I nie daje się zajechać życia prozą A to do porażek, ja wolę masę zwycięstw Duże peks, hip-hop to nasze życie Niski mainstream doprowadzi do klęski Kiepski podkład z i daj dobry rap Albo pokład szoruj, liryczną szablon Niszczymy szablon, chwytamy za broń By cierpić tych, co nie nie mają zakroś talentu, a lamentują wściekle. Mezo to ten, co nie używa przekleństw, dlatego tak go dużo na listach. Pamiętaj, jesteś tak dobry jak twój ostatni freestyle. Jeszcze słowo, z których vos się na głowie, jeśli potrafisz, no. My robimy to tak i nie pytajmy dlaczego, robimy to tak i nic wam do tego, robimy to tak i nie pytajmy dlaczego, nie pytajmy dlaczego. Dedykujemy to tym wszystkim ideałom, Tym, którzy mają do nas jakieś halo. Mord, na kurty wojny na wolnym? Śmiało, tuzicie się pogodzić z zioł. Ej, hey, śmiej się, śmiej. Zobaczysz jednak, Twój śmiech udwie się jak hej na